Witam wszystkich na podsumowaniu września dwudziestego czwartego roku. Przy okazji moja paczka doszła i tu jest dynia. Ja was, wrzesień to jest czas e, zmiennych pogód, wiecie, e, e, powrót do wczesnego wstawania. E, u mnie się różnie, różnie działo i przytoczę Wam skrótowo mój wrzesień. I zapraszam Was z moją dynią. A jak mnie nie znacie, jestem Blanka, witam Was na kanale i zapraszam Was do oglądania.
My girl, my girl, my girl. You will be my girl, my girl, my girl, my girl. You will be my world, my world, my world, my world. You will be my girl.
Na początku przytoczę rozkładówkę filmów ze września. Już odpalam mój panel na YouTube Studio. Więc zacznijmy od przypominania filmów. Pierwszym vlogiem było... To to? To nie to. Pierwszym filmem był trzeciego września. Moje wyniki z egzaminu zawodowego. sto minut. Następnie mamy podsumowanie sierpnia dwudziestego czwartego roku siódmego września. Kolejny film mamy weekly vloga, pierwszy tydzień szkoły, jedenastego września. Następnie mamy pierwszy gameplay na kanale czternastego września, powrót do Movie Star Planet, odcinek pierwszy. Przy okazji też mamy daily vloga z siedemnastego września, gdzie byłam na Pumpkin Spice Latte. Następnie mamy weekend vloga z dwudziestego września. Następnie mamy daily vloga z dwudziestego czwartego września. To był... I tym filmem jeszcze mamy powrót do Movie Star Planet, odcinek drugi dwudziestego dziewiątego września. Przy okazji mamy też... To nie to. Ja już przejdę do września. Jeszcze mam jeden film nagrany i muszę go wstawić i ustawić datę, kiedy będzie publiczny. Zacznijmy sobie pierwszego września, jak to ja lubię zapisywać słowo kawa. Wiem wtedy, kiedy piję, są takie dni, gdy nie piję. Nagrałam wtedy vlogi, filmy, które były na kanale jako pierwsze we wrześniu. Montowałam filmy, drzemka, no i miałam grilla, takiego mini grilla.
Następnie miałam wizytę u lekarza, stworzyłam miniaturki, początek roku szkolnego i szybki update'ik z psiapsi, wiadomo. I drugiego piszę tak. Yy, pomyliłam datę, powinno być trzeci. Yy, drugiego piszę tak. Miałam nieprzespaną noc z niewiadomej przyczyny. Początek roku był inny niż zwykle, zamiast iść do szkoły musiał pojechać do lekarza. Wizyta była krótka, wieczorem spotkałam się tu uczniami w świątek z psiapsiłką. Szybki update pod wakacje. Trzeciego miałam mini wypadek, o którym piszę, że po prostu szłam, yy, szłam ze schodów, schodziłam, miałam okienko i źle mi się noga postawiła i się glebłam i jakieś moje znajome, z, które miało w, niedaleko właśnie przy schodach, znaczy w sali gdzieś niedaleko schodów miały lekcje i słyszały to, ale nikt nie przyszedł i po prostu ja się kręciłam. Yy. Zjechałam dwa stopnie, miałam opuchliznę i ślady zadrapań. Później miałam premierę filmu, byłam z psami, czyli trzeciego pierwszy film, który był. Następnie miałam skrócone lekcje kawa i ogarniałam praktyki, które w końcu udało mi się ogarnąć. Później byłam na jakichś lodach, skrócone lekcje. Posprzeczałam się z kimś, nie wiem o co chodzi. Nie zapisałam, do... nie będziemy wnikać w sprzeczki. Reading. Następnie mamy skrócone lekcje przez temperatury, które były we wrześniu. Jak to kawa, montowałam filmy, lody, wiadomo. I czułam się rano zmęczona przez to na dwóch pierwszych piątkowych, znaczy wiecie, dwa tygodnie pod rząd, na drugiej lekcji ja tak rano mam zawodowa o siódmej trzydzieści, nie śpię. Język angielski zawodowy, śpię. To mnie nie zauważyli, że śpię, a koleżanka już była <laughs> zauważona, ale nieważne. Później siódmego wracałam do gry dzieciństwa, kawa, piekłam ciasto. Piekłam ciasto. Lody, pizza, wiadomo, takie inne rzeczy niezwykle. Później byłam ósmego, jak to kawa, byłam u babci, pstrykałam zdjęcia oto, oto o kamerą, montowałam film. Wiecie, łaziłam i kręciłam weekly vloga. Następnie mam reading lektury i tutaj mam przedwiośnie do skończenia. Kawa, przedwiośnie jest ok, konsultacja, wiadomo. Yy, wrzuciłam film, przygotowałam go do premiery i odbierałam paczki. Dziesiątego miałam usypiający ranek, okienko, kawa, tworzenie miniatury, skończenie montowania filmu. Następnie mam lekcję na późną godzinę, reading, kawa na mieście, późny powrót do domu, nagranie vloga, premiera filmu, przesłanie kolejnego. I później miałam kana. Yy, Zawieź, zawiozłam jakiś druczek. Yy, straciłam... Yy, miałam kryzys emocjonalny jakiś, ale to nie będziemy wnikać. dwunastego to było tak, że z W F-em po prostu wszystko się we mnie skumulowało i później jakby pękło i ktoś to zauważył, wezwali jakąś babkę, która mnie nie uczy. Nauczyciel, który mnie nie uczy, nie wiedział jak pomóc. Przyszedł słowo wychowawczyni, patrzy na mnie i ja tak panikująco zawsze sobie macham. Jak to ja powiem pani tutaj takiej, takiej, żeby ci dała spokój. Ja to, wiecie, jak ja mam w głowie to słowo, żeby ci dała spokój? What? Następnie miałam kawa, poszukiwania jesiennych rzeczy i ja miałam jakiś dołek, bo był piątek trzynastego. <laughs> Później miałam kawę, premiera filmu, pobyt u babci, spacer. Mi pijąca, to było Somersby gruszkowe <laughs> zero zero. To, to było tak, że postawili koło mnie, a to było dla taty i pytam się, czy mogę, no i stwierdzili, że mogę. Później mam zrobienie miniatury, piekłam chałkę, kawa, spacer, spacer z psami piętnastego. trzynastego yy, po pierwsze miałam wyniki z jednego konkursu, byłam taki, miałam happy mood, a z drugiego miałam sad mood. Z szesnastego miałam eksport filmu, nowy film na TikToku, kawa, dostanie telefonie. Właśnie wtedy na lekcji mi dzwonili z praktykami, ja mówię, ktoś dzwoni. Panią, czy mogę odebrać? Może. Ja mówię, z praktyki dzwonili. Pani, okej. Później miałam premierę filmu, ja lubię premierę robić pierwszy film zawsze wtorek, środa, nie wiem czemu nie poniedziałek. A, ogarnia, a jakieś tam papiery ogarniałam, różne rzeczy. O osiemnastej jakieś przemęczenia, bo byłam bardzo późno i goferki rano. Yy, dziewiętnastego miałam robienie notatek poza kawą, bo się powtarza z tą kawą. Kawa tu jest prawie codziennie. No są dni, których nie piję. Yy, nagrywałam urywku do filmu i miałam pierwszą kartkówkę. dwudziestego był piątek i nagrałam vloga. Miałam, yy, zmieniłam profilowe na obecne. Początek prowadzenia zeszytu z notatkami do matury i gofry. Miałam trzy dni pod rząd. Dwa, trzy dni pod rząd gofry. Nie pytajcie, jak to się stało. Yy, I w tym zeszycie sobie piszę lektury, żeby mieć i podstawę, i rozszerzenia, gdyż na jednym z moich studiów są potrzebne rozszerzenia. A z matmy nie ogarnę. Później mam pierwszy temat, skończyłam dwudziestego pierwszego, yy, eksportowałam film, czyli vloga z dwudziestego i gofry. Kawa, gofry, klasyk. Później słuchałam podcastu dwudziestego drugiego, kawa, drzemałam i rozłożył mnie katar. Robiłam miniaturę.
dwudziestego miałam tak, że yy, rano mieliśmy lekcję i byłam spięta przez to, myślałam, że źle zdałam angielski. Okazało się, że dostałam osiemdziesiąt procent, one są procentowe. I później miałam, że w tamtym tygodniu mnie rozłożyło. Później było takie próba, <laughs> nagrywałam rybki, ale mi kot przeszkadzał. Wiadomo, robiłam vloga też. Znaczy miałam zrobić vloga aż dopóki gdy nie wrócę do szkoły, ale wyszedł z niego weekly. Zapomniałam yy, dwudziestego czwartego G ukryłam bilet, ale potem znalazłam. Później uzupełniałam lekcję w środę. Montowałam film i drzemałam. Kawę nie muszę powtarzać, że pobyt w domu to znaczy, że się leczyłam. I tak przez cały tamten tydzień. Miałam lepsze się czułam, odkamieniałam ekspres i, mie- i przygotowywałam film do premiery i pisałam rozdział na Wattpadzie. dwudziesty siódmy to jest, że poszukiwałam książek w sklepach, w sklepach spożywczych, robiłam zdjęcia, piekłam cynamonki. Pierwsze z nich nie wyszły. Yy, później odbierałam nagrodę z Nadleśnictwa, którą mieliście na tamtym vlogu. I on będzie dzisiaj, czyli drugiego września o godzinie osiemnastej, czyli za niecałe dziesięć godzin. Ja kiedy nagrywam, to jest za dziewiętnaście dziewiąta. Ja bym już szykowała się na busa, ale że mam lekcję dopiero na czternastą, jadę inaczej. Yy, tutaj dwudziestego ósmego też częściowo montowałam film. Yy, dwudziestego dziewiątego tworzyłam rolkę i trzy dni pod rząd piekłam cynamonki, a najlepsze wyszły dwudziestego ósmego. Piekłam cynamonki i ciastka owsiane, uzupełniałam temat w zeszycie lektur, eksport filmu i robiłam miniaturę. A trzydziestego miałam kawę, była wycieczka nad morze, z której mam vloga przygotowanego i muszę przygotować go do premiery. Y, y, uczucie zimna, było zimno, kręciłam vlog. I sobie napisałam o moim stanie chorobowym, było tak. Yy, mój stan samopoczucia zależy od wielu czynników. Weekend zmagałam się z mocnym przeziębieniem, objawy zaczęły mi ustępować po kilku dniach. W domu biorę leki, mam trochę czasu na aktywności pozaszkolne, staram się mieć trochę ogarnięty pokój, staram się nadrobić zaległości poprzez przepisywanie notatek z otrzymanych zdjęć. A trzydziestego pisz-, trzydziestego piszę tak. Miałam częściowo nieprzespaną swoją noc, gdy nadeszła piąta, przeleżałam kilka minut, aby wyłączyć budzik. Śniadanie nie wyszło mi idealne, mycie twarzy, makijaż. W autobusie montowałam rolkę z cynamonkami. Przed wyjazdem było zimno nad morzem. Yy, punktami był punkt widokowy, na którym byłam rok temu. Yy, plaża i molo. Zrobiłam zdjęcia, kręciłam vloga, rozmawiałam z kolegą, rozmawiałam z różnymi osobami też. Byłam też z grupą na pizzy i tam wzięłam herbatę. To będzie na vlogu. Potem spacerowałam po sklepach pamiątkowych. Ja nie wiedziałam, co robić, bo z kolegą to było tak ja, mój kolega z piątej klasy i stwierdziliśmy, pan, Z opiekunami po sklepach. Ja w jednym upatrzałam i prawie by poszli beze mnie. Yy, Wleciała też kawa mała i gałka lodów. Z wycieczki przywiozłam naszyjnik z kamieniem, brelok Stitcha dla mojej siostry. A ja przy okazji Was zapraszam na galerię zdjęć i filmów.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care, just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Mm.
To wszystko, moi drodzy. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, pozostawcie coś po sobie, między innymi łapeczkę w górę, subiczek z dzwoneczkiem, komentarze. Zapraszam Was na pozostałe filmy, jak i playlisty. Zapraszam na media społecznościowe, które są podane w opisie, a my się widzimy do następnego razu. Cześć!